Cześć kochane ludziska, vlog Grubasa, dzień 14. Wczoraj też nie nagrałem filmu. Patrzcie, wczoraj nic chyba takiego ciekawego nie robiłem a propos swojego grubasowania. Nie jadłem dalej słodyczy. Wpindalałem trochę z grilla. Co tam jeszcze? A tak fizycznie? No fizycznie tam pobawiłem się z synkiem, ale takich rzeczy gdzieś tam fizycznie nie robiłem. Ale dzisiaj za to rano, dzisiaj zacząłem bardzo aktywnie. Bardzo, znaczy się przebiegłem z moim kolegą Maciusiem. Takie mamy, dawno żeśmy nie biegali, to było dość fajne, przebiegliśmy no mało, bo dla nas to tym gdzieś mało, bo biegaliśmy też i więcej kilometrów. Przebiegliśmy dzisiaj sobie piąteczkę w takim tempie konwersacyjnym. To są nasze takie biegowe pogaduchy, a później popływaliśmy sobie i okej. Zaraz ruszam z synkiem nad wodę. Od poniedziałku, bo już jak gdyby mam tak 14 dni, to jest prawie 2 tygodnie, zacząłem coś robić. Od poniedziałku wprowadzam, zwiększam intensywność ćwiczeń, czyli będę bardziej, jak to w takiej sportowej gadce, bardziej mocniej zapierdalał. A tak naprawdę poświęcę, zainwestuję więcej czasu właśnie w ćwiczenia. Dlaczego już będę mógł zainwestować więcej czasu w ćwiczenia? Bo po prostu już się przez te 2 tygodnie rozruszałem i już mój organizm jest przyzwyczajony gdzieś do tych ćwiczeń i ma możliwości. Dzisiaj wraz, że ma możliwości, ale przede wszystkim moja głowa i mój mózg chce to zrobić i to jest fajne, czyli będziemy bardziej pompować, będę robił raz, dwa, to sobie dwa, będę robił 3 albo 4 treningi w tygodniu, takie bardziej intensywne, odpoczynku będzie troszeczkę mniej, no bo mogę już teraz mniej odpoczywać, gdyż mój organizm ma większe możliwości już teraz. Co za tym też idzie, efekty, czyli gdzieś zrzucanie tej wagi będą szybsze. Co do zmiany formy jedzenia, chyba trochę zmniejszę jednak ilość mięsa, bo jakoś tak wpindalam to mięso, to jakoś mi jest tak ciężko, więc zmniejszę jeszcze, wprowadzę więcej warzyw, a zmniejszę ilość mięsa. No i to tyle by było na vlog Grubasa 2 tygodnie. Myślę, że pod koniec tygodnia pochwalę się nową wagą. Tak sobie myślę. Buziaczki się trzymajcie. Dzięki, że jesteście. A i patrzcie i subskrybujcie, gdzieś tam trzeba nacisnąć. O, tu, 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 tu. Albo tu, tu, tu. <laughs> Cześć.